Witam serdecznie, tu Anna, Golden Tarot. Witam wszystkie osoby spod znaku ryb na czytaniu na miesiąc czerwiec-lipiec dwa tysiące dziewiętnasty. Główny rozkład tarota na ten czas to karty Talia Ciro Marchetti. I już możemy zaczynać. Przygotowałam już wszystkie karty, wszystkie, bo główny rozkład, oprócz głównego rozkładu jeszcze będziemy dopytywać się innych talii tarota, co chcą nam dopowiedzieć do tego, co może tutaj nie będzie jeszcze ze wszystkimi rezonowało, dlatego przygotowałam inne talie tarota, żeby jak najwięcej osób mogło coś dla siebie z tych rozkładów y, otrzymać. I tak, główny rozkład to pierwsze trzy karty dom, rodzina, środkowe trzy karty kariera, finanse, praca, prawda? I ostatnie trzy karty uczucia i emocje. I tak, dom, rodzina, dziesiątka kielichów, cesarzowa, szóstka mieczy, kariera, finanse, kochankowie, dwójka mieczy, as mieczy, uczucia i emocje, król kielichów, piątka denarów, dwójka denarów. Karta dopełniająca rozkład to siódemka monet. Na spodzie talii kart, na spodzie mamy kartę Księżyc. I tak, moje drogie ryby. Dom i rodzina. Tutaj wszystko pięknie. Sielanka. Spotkania rodzinne w gronie rodziny. Wyjazdy w gronie rodziny. <clears throat> Jeżeli urlop, to też w gronie rodziny. Inne ryby. Przychodzi długo oczekiwana wiadomość. Ciąża.
Jeżeli chodzi o jakieś krótkie wyjazdy, może być jakieś lekkie opóźnienie, ale to jedno, góra dwudniowe opóźnienie w wyjazdach, które planujecie. Innych tutaj yy, zagrożeń bądź nie ma. Po prostu piękne chwile spędzone w gronie rodziny. Jeżeli chodzi o pracę i finanse, dla tych, którzy, taka informacja, którzy od dawna czekali na pracę, ale to jest praca, o której już wiedzieli, konkretna praca, konkretne stanowisko, teraz to przyjdzie. Tylko że jest rada od Tarota. Długo czekaliście, tutaj jest karta wyboru. Nie wiadomo, może po drodze już jakąś pracę inną, będziecie się zastanawiać. Ale jeżeli zdecydujecie się na tą pracę, na tą nową, na którą czekaliście, to Tarot radzi, karta Księżyc. Tarot radzi, przyjrzyjcie się dobrze, przeczytajcie dobrze umowę. Coś może być nie tak, jak było ustalone wcześniej. Sprawdźcie to. Jeżeli chodzi o uczucia i emocje, tutaj, jeżeli będzie trochę głośniej, to przeszkadza, przepraszam, bo mam, moje psy mogą być trochę głośniej. Mam nadzieję, że nie. Jeżeli chodzi o uczucia, to jakiś związek bardzo oddalił się od siebie. Jakaś ryba w związku oddaliła się od swojego partnera. Są, i to już trwa bardzo, bardzo długo. To nie jest nic świeżego. To jest... Proszę o spokój. Spokój. Yy, przepraszam jeszcze raz. To nie jest nic nowego. To są sprawy, które od dawna tak jakby wiszą nad wami. To są niedopowiedziane, yy, to są niedopowiedzenia. To jest coś, księżyc, o czym oboje nie chcecie rozmawiać. Nie wiem, czego to dotyczy i nie widzę tutaj, żeby któreś z was chciało yy, rozwiązać ten problem. Po prostu tkwicie tak w tym. Jest, wiecie o tym, że jest, ale Po prostu udajecie, że tego nie ma. Udajecie, że nie ma tego problemu. I tak to raczej będzie wyglądało dalej, że yy, nie usiądziecie i nie porozmawiacie sobie szczerze. Może to jeszcze faktycznie nie jest ten moment, ale skoro karty pokazują, to znaczy, że to jest coś, co ciąży, prawda? Coś, co yy, nie daje o sobie zapomnieć. Tak, i to jeżeli chodzi o główny rozkład tyle, a teraz moje inne talie tarota. Tylko zastanawiam się, z której strony wziąć. Z tej strony zaczniemy. Co chcą nam przekazać? Och, tutaj widzę głupiec. Ktoś zaczyna nowy projekt. Może nowa firma. I napotyka na problemy związane, takie międzyludzkie. Problemy, y, nie można się dogadać z ludźmi. I y, to w jakiś sposób opóźnia y, cały projekt, y, po prostu y, tworzy takie niepotrzebne y, problemy. Co z tego dalej wyjdzie? Ha! Eremita i księżyc. Kochani, karty radzą, zatrzymaj dla siebie. W tej początkowej fazie, głupiec, zaczynasz, za, zatrzymaj to dla siebie. Rób wszystko sam, do momentu, aż kiedy już będziesz pewien, że y, nic nie jest w stanie ci przeszkodzić. Wtedy ogłoś to światu. Na razie zostaw dla siebie, działaj w ukryciu. Tak radzą karty. Następny tarot. Królowa denarów. Aha. O. Niektóre ryby znalazły się w dosyć trudnej sytuacji finansowej. Może to być związane z jakimś kredytem. Widzę małżeństwo, które do tej pory żyło, nie miało żadnych problemów materialnych. Tacy dobrze sytuowani ludzie. I tutaj nagle coś się zadziało, że czują się, jakby byli w pułapce, nie, nie widzą drogi wyjścia. Zobaczymy, co tutaj Dla tej, dla tej rybki. Znowuż siódemka yy, monet, moi drodzy, czas. Jak najbardziej ta sytuacja się rozwiąże. Rozwiąże się pomyślnie dla Was. Potrzebny jest czas i potrzebna jest intuicja. Jak rozwiązać ten problem? On będzie rozwiązany w swoim czasie. Życzę Wam tutaj powodzenia, ale karty pokazują, że wszystko będzie dobrze. Och, tutaj mamy rybę, pana bądź panią, bardzo zranionego. Tak wygląda, jakby ktoś yy, oszukał Was. Oszukał was, wasze uczucia. Yy, udawał kogoś innego, niż w rzeczywistości jest. I jesteście bardzo, bardzo zranieni. Zobaczymy, co tutaj karty radzą. O, tutaj są, y, tutaj mamy dwie historie. Pierwsza, którą zaczęłam właśnie, y, dla tych ryb, które tak zostały potraktowane i cierpią, wiadomość, za chwilę pojawi się nowy człowiek. Nowy. I to będzie ta miłość, ta prawdziwa miłość. Jeżeli chodzi o drugą historię, to mamy taką sytuację, że najzwyczajniej w świecie jakieś małżeństwo miało problemy. Jedna albo druga strona nie do końca była uczciwa w jakiejś sprawie. To spowodowało zranienie. Jeżeli macie taką sytuację, kochani, warto wybaczyć, warto zapomnieć, bo ten wasz związek jest oparty na solidnych fundamentach. Tutaj jest prawdziwa miłość. Warto zapomnieć. Tu mamy następny. Następny tarot mówi nam, jakaś ryba straci pracę. Jakaś ryba bądź straciła już pracę. I jest tutaj już nowa praca. Niestety ta nowa praca nie daje satysfakcji. To może być praca poniżej Waszych kwalifikacji, yy, może być mniej pieniędzy, może być problem z dogadywaniem się z ludźmi w tej nowej pracy. No to nie jest to, czego byście sobie życzyli. Tutaj po prostu nastąpiły takie zmiany, że y, musieliście wziąć tą pracę. Może być tak, że w tamtej, w tej pracy cały czas jesteś, tkwicie w jakiejś pracy, która właśnie tak y, na Was działa, że czujecie się y, bardzo źle. Tutaj, ach, karta świat. To już naprawdę niedługo. Przyjdzie nowa praca. I to też jakoś tak y, niespodziewanie będzie. To będzie jakaś, albo znajdziecie przypadkiem tą ofertę pracy, albo ktoś po prostu Was poinformuje, że jest coś takiego, może byś chciał. I to będzie bardzo dobra praca dla Was. Może być to też związane z jakimś wyjazdem zagranicznym. W każdym razie dla tych, którzy teraz tkwią w czymś, w czym się bardzo źle czują, wiadomość, to się zmieni. Trzeba jeszcze chwilę poczekać, ale to już naprawdę nie jest daleka droga. To się zmieni. Mamy następnego tarota. Och, do jakiejś ryby, moi drodzy, albo do pana ryb, yy, zmierza już szybko, bardzo szybko. To już się będzie działo yy, lada moment, bądź już się dzieje. Yy, miłość, nowe uczucie. Człowiek, który yy, błyskawicznie yy, w waszym życiu się znajdzie. Ale tutaj taka uwaga. To yy, ryba zresztą będzie się yy, zastanawiała, brać czy nie brać. Fajnie, bardzo fajny człowiek na romans, ale czy na jakiś stały związek? Hmm, karta kochankowie, tego nie wiadomo, prawda? Tego jeszcze nie wiemy. Tutaj bardzo dobrze, że się tak zastanawiacie, bo mamy kartę Księżyc z głównego rozkładu. Poznajmy lepiej tę osobę. Dowiedzmy się więcej o tym człowieku, bądź o tej kobiecie, yy, o, o tym mężczyźnie, bądź o tej kobiecie i wtedy podejmujmy decyzję. Bardzo fajny romans się szykuje. Czy to będzie związek? Zobaczymy.
Następna talia tarota. Sprawiedliwość. Sprawiedliwość. O, niektóre ryby czekały na jakieś bardzo ważne dla nich i to mogły nawet długo czekać, już długo, na bardzo ważne wiadomości odno-, odnośnie mm, domu, nieruchomości, spraw związanych z sądem, z urzędami. Teraz te wiadomości przyjdą i to będą bardzo dobre wiadomości, pozytywnie rozwiązane dla Was sprawy. Złoty Budda na tej talii kart dzisiaj. I co tutaj mamy? Tutaj mamy arcykapłankę. Arcykapłankę. Jakaś piękna ryba ma mnóstwo adoratorów, mnóstwo możliwości, jeżeli chodzi o mężczyzn, yy, ale żadnego nie chce. Żadnego z tych, którzy są wokół niej, bo tej rybie marzy się ktoś wyjątkowy. I zobaczymy. Och, wisielec. Wisielec. I ta ryba poczeka sobie, ale karty pokazują, warto poczekać. Warto, bo ten wymarzony książę z bajki się znajdzie, tylko trzeba poczekać. Także pewnie rację ma ta pani ryba piękna, że nie bierze obojętnie tego, co tutaj jest, byle było. Czeka na kogoś wyjątkowego i on przyjdzie. Ciekawe, prawda? I ostatnia talia. Co mamy dla innych rybek? Tutaj, och, też miłość, też uczucia. Moi drodzy, uczucia. Mamy tutaj kartę śmierci. Uczucia, które zburzą cały porządek, jaki do tej pory był. Zjawi się ktoś, bardzo możliwe, bo tutaj są, jest takie połączenie kart, że bardzo możliwe, że to będzie jakieś połączenie karmiczne. Więc dla innych ryb szykuje się związek Też jest karta, to będzie błyskawiczne, błyskawiczne y, zmiany. Y, nie da się ich uniknąć. Nawet jeżeli jakaś ryba będzie chciała, y, nie będzie chciała się na razie z nikim wiązać, to, y, to tutaj nie ma y, chce czy nie chce, po prostu to jest, to jest y, sytuacja, która musi zaistnieć. Nie da się od tego uciec. Czeka na Was miłość, która była Wam pisana. Pięknie. To akurat był złoty tarot. Złoty tarot, gwiazda w złotym tarocie. Yy, kochani, mam nadzieję, że mm, ryby dostały jakieś informacje. Starałam się, żeby było ich jak najwięcej. Yy, na pewno musicie sobie dużo przemyśleć, bo tych informacji było dużo. Yy, jednakże bardzo pozytywne karty. Mimo, jeżeli u niektórych nawet, tak jak było pokazane, że są problemy, karty pokazywały drogę wyjścia. Nie jest tak, że y, nie możemy rozwiązać y, jakichś problemów. Wszystkie są do rozwiązania. I tutaj tarot pokazuje, jak najbardziej jest droga wyjścia. Ale trzeba na to poczekać. Siódemka monet. Wszystkie problemy się rozwiążą. Trzeba na to poczekać. I teraz ten czas, dlatego ta siódemka teraz się pojawiła. Czerwiec, lipiec. To jest ten czas, kiedy problemy zaczną się rozwiązywać. Zaczną przychodzić nowe miłości, nowi ludzie, sprawy, o które właściwie czekaliście na to od dawna. Teraz to zacznie w waszym życiu się pojawiać. I tego Wam życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.